You had better come to your senses. Open your eyes, missing it out your heart.
Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób przerobiłam swój zegar ścienny. Jakiś czas temu kupiłam go w Kiku za niecałe 15 zł, więc nie był to zbyt duży wydatek. Wpisuje się w taki klimat wiosenno-letni, więc jest jak najbardziej na czasie, tak mi się wydaje na tą porę roku. Oczywiście to jest inspiracja, można na nim zrobić najróżniejsze wzory, najróżniejsze kolory, co Wam się tylko podoba. No i co, jeżeli Wam się spodoba, zostawcie łapki w górę. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ będą się pojawiać dużo, dużo innych filmów DIY. Zapraszam Was do oglądania. Na początku zdejmuję przezroczystą część obudowy zegara. Robię to ostrożnie, aby plastikowe zaczepy się nie połamały.
'Cause I can do this all night. You can call it what you want, I got something.
Następnie delikatnie demontuję wskazówki.
Oh, if it's you I've been waiting for, I bet.
Usuwam główny mechanizm, aby się nie zamoczył.
So don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound.
Wskazówki smaruję cienką warstwą kleju i posypuję drobnym brokatem.
Standing here in silence, your hand inside my hand. Where have you been hiding while I made other plans? Try so hard to take my eyes off you. I'm about to lose my common sense. The moment when you showed up, then I knew, oh my, here we
Do malowania tarczy używam farbek akrylowych rozcieńczonych w dużej ilości wody.
After all we said and done, are you coming back to my
Farby nakładam tak, aby łączyły się ze sobą kolorami.
Coming to the end of a one-way street. Wish I could wake up, but it's not a dream. Staring at the wall right in front of me.
Używam suszarki, aby tarcza szybko wyschła i się nie pomarszczyła. Chciałam wzmocnić kolor, ale chyba troszkę przesadziłam. Czarnym pisakiem poprawiam godziny.
Whoa, whoa.
Wkładam silniczek i wskazówki na swoje miejsce. Warstwa brokatu na wskazówkach nie może być zbyt gruba, aby wskazówki się nie blokowały.
I keep asking why, why, why. You're still on my mind, mind, mind. It's been like a year since we're
Ostrożnie Nakładam plastikową szybkę.
Whole lot better. I keep asking why, why, why. I have really tried, tried, tried. All the sleepless nights I
Wkładam baterię i gotowe. Jak się Wam podoba?
People say, oh, he's just a fool, and she loves to play. I already knew she's forbidden fruit. I need to stay away. Run, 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 run. I'm trying to forget her, but my heart.
Jeżeli się Wam spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zapraszam Was do mnie na Instagrama, Facebooka i Snapchata, gdzie publikuję swoich dużo zdjęć i filmików. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Buziaki. Pa, pa! Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak można przygotować spring rollsy.